Cześć! Nadwozie Qashqaia nie ma żadnych wrodzonych ognisk korozji. Nawet pokrywa bagażnika pod listwami wykończeniowymi nie rdzewieje, jak w wielu samochodach. Dlatego ślady korozji są wyraźnym dowodem na nierzetelną naprawę karoserii. Wszystkie Qashqai pierwszej generacji, zarówno przed reformą, jak i po liftingu, mają problemy z parowaniem reflektorów. Ich szczelność z czasem ulega zniszczeniu i nie wymaga nawet zewnętrznych uderzeń mechanicznych. Jest to więc normalne zjawisko. Jeśli którakolwiek z żarówek w lewej lampie nie działa, najczęściej jest to światło stopu, najprawdopodobniej przepaliła się płytka. Znajduje się ona bardzo blisko wnęki nadwozia i z czasem się przegrzewa. Oryginalna szyba przednia jest dość słaba. Nawet mały kamyk może spowodować pęknięcie. Większość konkurencyjnych modeli jest pod tym względem znacznie lepsza. Po kilku latach eksploatacji mechanizm wycieraczek przedniej szyby może ulec awarii z powodu znacznego zużycia prętów. Prosta zasada pomoże znacznie opóźnić ten moment. Nie bądź leniwy, usuwając samodzielnie zaschnięty śnieg z szyby, nie katuj wycieraczek. Jakość wykończenia wnętrza Nissana Qashqai w samochodach sprzed reformy pozostawia wiele do życzenia. Kierownica dość szybko się łuszczy, lakier na elementach plastikowych i tapicerka siedzeń ścierają. Dlatego na podstawie stanu wnętrza nie jest trudno rozpoznać cofnięty przebieg. Wiązka przewodów kolumny kierownicy jest narażona na uszkodzenia, ponieważ z czasem ulega zużyciu. Zazwyczaj powoduje to awarię przycisków multimedialnych i tempomatu, znajdujących się na kierownicy. W tej wiązce znajdują się również włączniki poduszki powietrznej kierowcy i oświetlenia zewnętrznego. Ponadto złącza przewodów znajdujące się pod nogami kierowcy pod osłoną przedniego słupka często utleniają się i gniją. W wielu starszych modelach obszar ten wymaga szczególnej uwagi, gromadzi się tam dużo skroplin ze spalin, co jest szczególnie widoczne zimą. Złącza łączą masywne wiązki przewodów, na których zwisa niemal cała elektryka tylnej lewej części nadwozia, w tym zasilanie pompy paliwa i zewnętrzne oświetlenie rufy. Każdy obwód może ulec awarii, ale nawet górna belka jest nadal zauważalnie tańsza niż wymiana wiązek. Częstym zjawiskiem jest awaria wentylatora nagrzewnicy. Zapycha się on brudem, co znacznie zwiększa obciążenie silnika i prowadzi do jego przepalenia. Zdarzają się również przypadki przepalenia sprzęgła sprężarki klimatyzacji. Na szczęście podlega ono naprawie i jest dostępne jako osobna część zamienna. W układzie napędu na wszystkie koła skrzynia biegów kątowa zużywa się najbardziej, ponieważ jej koła zębate obracają się stale, niezależnie od trybu jazdy. W skrzyni biegów znajduje się zaledwie 400 gramów oleju, dlatego zaleca się jego wymianę co 30 tysięcy kilometrów i monitorowanie stanu uszczelek. Przecieki z tulei uszczelniających zdarzają się rzadko, ale jeśli przegapimy ten moment, skrzynia biegów bardzo szybko ulegnie awarii.
Pozostałe jednostki napędu na cztery koła nie ulegają awariom przy prawidłowej eksploatacji. Przykładowo, przeguby kardana zużywają się dopiero po 100 tysięcy kilometrów przebiegu. Elementy przedniego zawieszenia wymagają szczególnej uwagi. Tylne silent bloki przedniej ramy pomocniczej wytrzymują zaledwie 40 tysięcy kilometrów. Dobrze, że są dostępne jako oddzielne części zamienne. Tylne silent bloki przednich wahaczy wytrzymują jeszcze krócej, 30 tysięcy kilometrów. Sworznie kulowe wytrzymują nieco dłużej. Średnia żywotność przednich amortyzatorów wynosi około 80 tysięcy kilometrów, ale ich łożyska oporowe będą wymagały wcześniejszej wymiany. Słabymi punktami tylnego zawieszenia są silent bloki w wahaczach i ich śruby regulacyjne. W starszych samochodach gumowo-metalowe elementy zaczynają gnić i pękać. Niestety, śruby regulacyjne również rdzewieją w ich wnętrzu. Dla uczciwości muszę zaznaczyć, że to nie jedyny problem Qashqai'a. Tylne amortyzatory działają wiernie przez co najmniej 60 tysięcy kilometrów. Qashqai ma elektryczny układ wspomagania kierownicy z tradycyjną mechaniczną listwą zębatą i elementami sterującymi wbudowanymi w kolumnę kierownicy. Ze wszystkich układów listwa zębata jest głównym problemem, który zaczyna stukać po 60 tysięcy kilometrów. Do tylnych zacisków hamulcowych dostaje się dużo brudu, co powoduje ich zatarcie. Przyczyną jest nieodpowiednie umiejscowienie i nieprzemyślana konstrukcja tych elementów. Bardzo ważne jest, aby przy każdej wymianie klocków hamulcowych przeprowadzać konserwację zapobiegawczą mechanizmów hamulcowych. Silnik benzynowy serii pierwszy 6 HR16DE jest sprawdzony i dobrze znany z wielu modeli Renault Nissan. Silnik cieszy się dobrą reputacją i nie sprawia szczególnych problemów. Qashqai z tym silnikiem z łatwością przekraczają granicę 200 tysięcy kilometrów. Łańcuch rozrządu zazwyczaj wymienia się podczas remontu kapitalnego jednostki. Średnia żywotność tylnego zawieszenia silników pierwszych 6 i drugiej 0 wynosi zaledwie od 30 tysięcy do 40 tysięcy kilometrów. Jego zniszczenie natychmiast sygnalizuje znaczny wzrost poziomu drgań nadwozia. Ponadto w obu silnikach pasek napędowy zużywa się dość szybko. Jednocześnie jego rolki wytrzymują dłużej. Nie trzeba jednak wymieniać całych rolek, a jedynie wymienić ich łożyska. Chłodnica silników pierwszej 6 i druga 0 jest podatna na korozję. W samochodach starszych niż 5-7 lat może to prowadzić do wycieku płynu chłodzącego. Silnik benzynowy serii 2.0 MR20DE również znany jest z wielu modeli koncernu, jednak nie jest tak niezawodny jak młodszy pierwszy 6. Silnik MR20DE ma cienkościenną głowicę cylindrów. Nawet lekkie dokręcenie świec zapłonowych może spowodować pęknięcie ich gniazd. W rezultacie do oleju przedostaje się płyn niezamarzający. Ponadto mechanicy silników czasami spotykają się z wadą fabryczną głowic, mikropęknięciami. Ujawniają się one dopiero podczas eksploatacji.
Blok cylindrów ma również cienkie ścianki, przez co silnik nie toleruje przegrzania. Ponadto częstym zjawiskiem jest deformacja czwartego cylindra, gdy serwisanci lekko przekręcają śruby mocujące skrzynię do silnika podczas jej montażu. W wyniku przegrzania silnika powierzchnie styku głowicy i bloku często się odkształcają, a czasami pojawiają się nawet pęknięcia na czopach wału korbowego. Wariator Jatco serii JF015E został zamontowany w parze z silnikiem pierwszego sześciu. Aby zmniejszyć wymiary, jednostka ta została wyposażona w dwustopniową przekładnię planetarną. Pierwszy stopień pracuje przy prędkościach do 100 km na godzinę, a następnie wykorzystywany jest drugi. Konstrukcja okazała się bardzo skomplikowana i kapryśna. Średnio żywotność tego wariatora rzadko przekracza 100 tysięcy kilometrów, a wiele usterek może pojawić się już po 20 tysięcy kilometrów przebiegu. W JF015E pierwszym elementem, który ulega zużyciu, są łożyska stożkowe i ich gniazda w obudowie wariatora. Wióry metalowe rozprowadzane są po całym układzie hydraulicznym, zatykając elektrozawory w jednostce hydraulicznej oraz zawór redukcyjny w pompie oleju. Spadek ciśnienia oleju ostatecznie doprowadza do wyeksploatowania wariatora. Ponadto w JF015E szybko zużywają się wewnętrzne elementy stożkowe odpowiedzialne za ich ruch. Wytwarzają one dodatkową destrukcyjną ilość wiórów metalowych. Pasek klinowy formalnie ma dobrą żywotność. Jednak ze względu na spadek ciśnienia oleju w układzie hydraulicznym zaczyna się ślizgać i ulegać szybkiemu zużyciu. Naprawa wariatora JF015E jest kosztowna. Jednocześnie, niezależnie od profesjonalizmu mechanika, jego żywotność jest krótka. Dlatego serwisanci zalecają zakup nowego wariatora. Zakup jednostki kontraktowej jest bardzo ryzykowny. Nikt nie zagwarantuje, że ta kapryśna konstrukcja wytrzyma wystarczająco długo. Wariator serii JF011E jest montowany w Qashqai z silnikiem 2.0. To bardzo znana jednostka, montowana w wielu modelach koncernu Renault Nissan, a także w samochodach Mitsubishi. JF011E jest nadal używany. W połączeniu z silnikiem 2.0, wariator ten ma średnią żywotność od 150 tysięcy do 200 tysięcy kilometrów. JF011E nie posiada charakterystycznych słabych punktów. Z biegiem czasu ulega naturalnemu krytycznemu zużyciu głównych elementów: łożysk stożkowych, zaworów w układzie hydraulicznym i pompy oleju. Wariator JF011E podlega naprawie. Aby przedłużyć żywotność przekładni CVT, ważna jest okresowa wymiana oleju. Na przykład firma Jatco zaleca wymianę co 30 tysięcy kilometrów w ciężkich warunkach eksploatacji, w tym w ruchu miejskim. Ważne jest również monitorowanie czystości zewnętrznej chłodnicy układu.
Mechaniczne skrzynie biegów sprawdziły się bardzo dobrze. Różne awarie są związane wyłącznie z nieprawidłową eksploatacją i nie mają charakteru systemowego. Dla silnika pierwszego 6 wymagana jest skrzynia pięciobiegowa, a dla silnika drugie 0 sześciobiegowa.
Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę CARME Pro. CARME Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę CARME Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.